Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Najnowsze streszczenia zdradzają, co wydarzy się w odcinkach od 267 do 268, które zostaną wyemitowane w dniach od 2 do 3 października w TV Scoop pierwszej. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie i kiedy oglądać. Serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina 14 na TVP1. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie TVP VOD. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 267 czwartek 2 października. Kazym szykuje się do ucieczki za granicę, a Tekin przynosi mu jedzenie i jest przerażony, że Halil go nakryje. Zeynep zdobywa adres Nihan i próbuje uciec z rezydencji, ale Halil ją powstrzymuje. Tulej dręczy Songul pracami, a do domu trafia nowa służąca, Arzu, która ma złe zamiary. Kiimet przygotowuje zioła, by uniemożliwić Selmie zajście w ciążę, lecz sama doznaje reakcji alergicznej, co wywołuje zamieszanie przy stole. Halil sprowadza Nihan, żeby wyjaśnić sytuację z Zeynep. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. 268 piątek 3 października. Kiimet i Kumri kłócą się o Selmę i o przyszłe dziecko Selmy i Erena. Nihan mdleje podczas rozmowy z Zeynep i Halilem. Lekarka stwierdza atak padaczki. Tekin jest przerażony, boi się, że Nihan go wyda. Selma i Eren rozmawiają o macierzyństwie, Kiimet udaje troskę, a Kumri knuje, by zostać w domu młodego małżeństwa na stałe.
Nihan przyznaje się Zeynep, że milczy z obawy o rodzinę. Potem ucieka. Halil i Zeynep bezskutecznie jej szukają, a Tekin ze strachu też planuje ucieczkę.